Everyone thinks they have something important to say. We should just say what Krishna says.
Każdy myśli, że ma coś tak bardzo ważnego do powiedzenia, ale my po prostu powinniśmy powtarzać to, co powiedział Kryszna.
That's all.
To wszystko.
Just say, if we speak what Krishna says, then it's important.
Jeśli będziemy mówić o tym, o czym mówi Kryszna, wówczas będzie to miało znaczenie.
And if we want to make ourselves into some kind of self-made sadhu
A jeśli chcemy uczynić z siebie e, jakiegoś rodzaju samozwańczenie, samozwańczego sadhu,
with all these wise things to say,
który ma tak wiele mądrych rzeczy do powiedzenia,
very wise, but no Krishna.
bardzo mądrych, ale nie ma w nich Kryszny.
Yeah, very wise.
Tak, bardzo mądre.
All kinds of things to say.
Wszystkie różne rzeczy do powiedzenia.
Love means eternal forgiveness, yeah, and so many things like that.
Miłość to znaczy wieczne przebaczenie.
But where's Krishna?
Tak wiele tego typu rzeczy, ale gdzie jest Kryszna?
Without Krishna, everything is meaningless.
Bez Kryszny wszystko traci znaczenie.
However wise it might sound, however many likes you get,
Niezależnie od tego, jak mądrze to może brzmieć i niezależnie od tego, ile otrzymasz lajków,
we only need one like
my potrzebujemy tylko jednego lajka.
from Guru and Krishna.
Od Kryszny i Guru, to wszystko.
That's all. And then we don't care if we have millions of dislikes.
I wówczas nie dbamy już o nic innego, o to, czy mamy milion dys- niepolubień.
What's it called? Thumbs down?
Jak to się nazywa? Kciuki w dół?
The whole world may give us a dislike, but we just want Krishna to give us the one like, that's all.
Cały świat może nam e, dać niepolubienie, ale my tylko chcemy to jedno polubienie od Kryszny. To wszystko.
And we can do that simply by repeating what he says. That's
I możemy dokonać tego po prostu powtarzając to, co On sam mówi.
all.
To wszystko.
We may be fools, rascals, fallen, sinful, whatever.
Możemy być głupcami, draniami, możemy być upadli, grzeszni, cokolwiek, ale jeśli tylko będziemy powtarzać to, co mówi Kryszna, wówczas to jest nasz sukces.
But if we simply repeat what Krishna says, that is our success. And everything else is a failure.
A wszystko inne jest porażką.
This is our conviction.
O tym jesteśmy przekonani.